Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum 50 zł. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G4, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Yo, cześć, siemanko, z tej strony Druszok. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G4SKINS. Jeszcze przed materiałem zachęcam Was serdecznie do wpisania kodu DRUSZOK. Metod płatności jest masa, wpłacicie sobie czym tak naprawdę chcecie, stronka tylko dla osób pełnoletnich. No i darmowa skrzynka do nowych użytkowników, gdzie przykładowo takie MP7 za darmo możecie sobie przygarnąć. Za darmo to uczciwa cena. Na start lećmy sobie może skrzynki jakieś eventowe. Dzisiaj mamy kupę siana, bo ostatnio profit to troszeczkę no oddało nam, powiem tak. Oj, tu jak nam po prostu zabrało. Hyper Beast. No to tak średnio. No jest lepiej, ale... No dobra, zróbmy sobie, znaczy wymienimy sobie tą walutę w tutaj The Study Case 4600. No dobra. I co tu mamy? No okej, 12 Ziko, taki 5-7 zawsze spoko. Dobra, wlećmy sobie tego Excalibura 2800, otwórzmy sobie go tak, żeby zaskoczyć stronkę. No stronka to chyba dzisiaj nas zaskoczyła takim czymś. No dobra. Udało się tutaj. No, że tam jakiś nożyk fajny, kurde, no to są fajne noże, ale taki flip knife popiół. No jest plus w sumie. W sumie był plusik. Zróbmy git, zróbmy sobie bitwę. Za jakoś może, jakoś trochę zróbmy. Skrzynki od może 500 sobie wrzućmy. Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie, takie. Albo inaczej. Takie coś, albo takie coś. No bitwa gruba. 7 skrzynek tak naprawdę. No ale ja liczę tutaj na profit. Liczę po prostu na to, że odda, nie no. Dobra. Pierwsza skrzynka. Dla kogo i dla nikogo w sumie, no bo dla mnie 70 zł, no ale skrzynka kosztowała więcej niż tyle. No i tu bayonet, kurde. W rękawach musimy gonić. Desert Hydra rzuci nam. No nadal musimy gonić. Nadal musimy gonić. Otrot. No kurde, tak szczerze raczej.
No dobra, no. Możemy jeszcze wrócić zawsze. No ale jeżeli on dostaje naklejkę za 7000 zł, to ja nie wiem, co musiał tutaj trafić, żeby wygrać na pewno. No na pewno nie takiego Meduza, aha. Pierwsza bitwa nie dla nas. Nie chcę patrzeć na werdykt, bo się chyba popłaczę. Otwórzmy sobie tego igla sobie otwórzmy. O jedy. O jedy, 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 jedy. To nie za fajno. No dajcie nóż. Taki o, nożyk. Nawet takiego nożyka nie mamy. Trudno. Trudno, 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 trudno. Dobra, 5 razy skrzynia bilioner. To nam chyba nie zwróci. No, jesteśmy może na zero. Zróbmy sobie kontrakt z tych droższych itemów. Gruby kontrakt, bo kontrakt za 2600 w sumie. No traf jest tak szczerze, no cienki. Dobra, zróbmy sobie... Wiem, że to jest głupie. Wiem, że to jest głupie. Wiem, że to jest głupie. Ale mamy wajsy. I to... Poczekaj, bo... Czy to są... Wiem, że to jest głupie. Już chyba lepiej, proszę. Okej. Idźmy już od tej skrzynki. Idźmy. Idźmy, bo ja byłem chwilę... Już się trochę bałem. Wiem, że to było ryzykowne. Kurde, widzowie. Ale kurde, no musi być ryzyko, żeby taki wulkan na przykład leciał. Musi być. Można bezpieczniej skrzynki otworzyć. Na przykład... Taki tutaj lootbox. Skrzyneczka Garden Party. No nie, ale ta AWP też jest spoko, bo to jest 7 dyszek. Spoczko jest AWP, wychodzicie sobie, wypłacacie i mówicie spoko, ja jestem zadowolony, no i też tyle, nie? Mówicie, a się cieszę tak naprawdę, że trochę jem, czyk, czyk, pyk, pyk. A my dzisiaj nie otwieraliśmy żadnych jeszcze naklejek. Wlećmy sobie. W Get Right nie będzie. O kurde, tak to nie. Jeszcze raz, aż nie odda. Do oporu.
No, ale coś jeszcze lepiej. O! W sumie to było tyle samo, to praktycznie. Ale już dajmy sobie spokój. Dzisiaj powiedzmy sobie dość. Dość. Chyba że na zakończenie. To tu byśmy mogli takiego wronka 5 razy. Na końcu 2000 polskich PLN-ów. Nie mam, wiecie co? Wyłączmy to. Dzięki, cześć.